Cześć, tu Tomek z Motocontrolera. W dzisiejszym odcinku serii Okiem Eksperta po raz kolejny Audi. Coś te Audi, kurcze, bardzo chętnie sprawdzacie, bardzo chyba chętnie kupujecie. Jednak się to auto chyba podoba, skoro tyle tych Audi jest. Okej. Test Maxi. Dodatkowo nasz klient wybrał sobie e, usługę rozmowy z ekspertem po oględzinach, więc zaraz po wykonaniu usługi skontaktowałem się z nim i opowiedziałem mu całą, całą checklistę, którą wykonałem na miejscu. Oczywiście podsumowując ją, warto czy też nie. Co to było za auto i czy będzie godne polecenia? Dowiecie się w dalszej części odcinku. Zaczynamy. Audi A cztery, model B osiem, samochód już po lifcie z dwa tysiące czternastego roku. Bardzo lubiana jednostka, czyli dwa zero T D I, generująca moc sto pięćdziesiąt koni. Samochód na chwilę obecną przejechał dwieście cztery tysiące kilometrów, został sprowadzony z Niemiec, jest w trakcie przygotowywania do rejestracji w kraju i wyceniony na sześćdziesiąt cztery tysiące dziewięćset. Wow! Dziewięcioletnie Audi sześćdziesiąt cztery tysiące dziewięćset A cztery. Grubo. No jest to cena według portalu rynkowego powyżej średniej rynkowej. Ale może to auto jest naprawdę perełeczką i warto wydać takie pieniądze. Jak to mówią, za dobre trzeba zapłacić. Okej, takie informacje zawarł sprzedający. Dodatkowo w ogłoszeniu mamy dane pojazdu. Niestety nie podaje numeru V I N. Lampka, czy coś ma do ukrycia? Czemu nie chce podać? Hmm. Podał wyposażenie, napisał, że jest samochód bardzo bogato wyposażony, posiada e, lampy LEDowe, biksenony, mm, S-line, zewnętrzny, jak i wewnętrzny, felgi aluminiowe osiemnastocalowe, że samochód jest od pierwszego właściciela, auto przyjechało w całości, jest w bardzo dobrym stanie technicznym, wizualnym. No i tutaj zawarł informację, że on jest importerem samochodów z całej Europy, więc wiemy, z kim mamy do czynienia. Pewnie profesjonalny jakiś handlarz. Oby. <laughs> Okej.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po V I N, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport.
Standardowo umówiłem się ze sprzedawcą. Jadę na miejsce, zaczynam oględziny od kontroli zewnętrznej pojazdu. No i powoli zaczynają się schodki. No niestety samochód jest po naprawach blacharsko-lakierniczych. Choć powiem szczerze, nie jest źle, natomiast tych elementów jest sporo.
Podejrzewam, że te naprawy raczej były spowodowane uszkodzeniami parkowy-, parkingowymi niż historią powypadkową, ponieważ były bardziej takie punktowe, ale było ich sporo na każdym elemencie. I tutaj co mam na myśli na każdym elemencie? Naprawiane były zderzaki, przedni jak i tylny, była lakierowana maska, był delikatnie naprawiany dach w tylnej części pojazdu, z lewej strony drzwi tył i z prawej strony błotnik przedni przy zderzaku, drzwi przednie w dolnej części oraz nadkole tylne lewe również w okolicy zderzaka. Więc sami jak widzicie, trochę tych elementów jest. Wnęki, słupki jak najbardziej w porządku, więc nic poważnego tutaj się raczej nie działo. Samochód ogólnie był e, czysty, przygotowany pod moje oględziny. Sprzedawca pojechał, opłukał go na myjni, bo powiedział, że auto stoi na zewnątrz, więc je opłukał. No tak trochę mm, śmiać mi się chciało, bo powiem szczerze, chyba tak na szybkości e, wyplakował opony, wyplakował wnętrze, trochę środek. Jak dla mnie słabo to wygląda, no ale jest takie niestety podejście, że plak musi być. Jak jest plak, to już jest dobrze. Samochód pachnie, samochód się błyszczy. No nie do końca. Dla mnie to nie robi żadnego wrażenia. Wręcz przeciwnie trochę. No oczywiście na lakierze jakieś tam drobne ryski, takie normalne ślady eksploatacji. Nic strasznego. Szyby wszystkie oryginalne, fabryczne, znakowane logiem Audi. Opony e, nowe, bo z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, no i na felgach aluminiowych dziewiętnastocalowych. W ogłoszeniu napisało na felgach osiemnaście, mamy na dziewiętnastkach. No felgi w takiej średniej, można powiedzieć, kondycji, noszą jakieś tam ślady eksploatacji. Jeżeli by komuś takie mankamenty wizualne, jeżeli komuś by to przeszkadzało, no to kwalifikują się do renowacji. Opony oczywiście równomiernie zużyte, napisy są boczne, są czytelne, nie ma jakichś śladów spękań, uszkodzeń i tak dalej, więc jak najbardziej fajnie, na plus. Niestety na minus mamy tylko ten jeden komplet, nie mamy kół zimowych, nie mamy opon zimowych, więc to jest wydatek na start. Wiemy, jaka jest teraz pora roku. Na letnich może być ciężko. Myślę, że tyle z zewnątrz. Lecimy do środka. Co mamy w środku? Czyli kontrola wewnątrz. Technicznie wszystkie systemy, urządzenia jak najbardziej sprawne, wszystko co mogłem dotknąć, kliknąć, uruchomić, jak najbardziej ok. Tak jak wspomniałem żartobliwie, środek nie był jakoś przygotowany, nie był wyczyszczony, nie był profesjonalnie, mówię, na szybko plakiem popsikany. No tutaj ktoś sobie też jakieś oświetlenie LEDowe założył i to słabej jakości, ponieważ tam dosłownie po minucie czy tam półtorej zaczęły nam się robić w środku stroboskopy, te LEDy zaczęły mrugać, więc ktoś tu zrobił taki delikatny tuning, ale na słabej jakości tych LEDach, więc tutaj nam środek zrobił się dyskotekowy.
Co do samego środka, normalne ślady użytkowania, wymaga oczywiście odświeżenia, nie tylko samego plaka. Pokrycia siedzeń nie są zniszczone, elementy plastikowe są całe bez uszkodzeń, z jakimiś drobnymi przetarciami adekwatnymi do, do przebiegu. Światła jak najbardziej w porządku, sprawne i pełne, kompletne oświetlenie. Pasy w porządku, brak zmechaceń tutaj na obrzeżach. Kierownica, okładziny pedałów niezniszczone, całe. Do pojazdu mamy dwa kluczyki i tutaj też mała pomyłka, celowa lub niecelowa. Sprzedawca w ogłoszeniu napisał, że samochód ma przejechane dwieście cztery tysiące, a faktycznie ma prawie dwieście czternaście. No, o tą dyszkę trochę się śliznął, dokładnie tam dwieście trzynaście pięćset. No, dziwnie. Nie wiem, takie podejście, te dziesięć tysięcy jakby robiło aż taką dużą różnicę. Nie wiem, ale po co to tak robić? Myślę, że tyle ze środka. Lecimy na zewnątrz, komora silnika, komora bagażnika. Co tam mamy? Zaczniemy od komory silnika, płyny eksploatacyjne mm, w porządku, w normie. Rozruch jak najbardziej ok. Co prawda, no, w dniu moich oględzin samochód był już użytkowany. Sprzedawca był na myjni, tak jak wcześniej wspomniałem, więc już rozruch wykonywałem na ciepłym silniku. Nie dopatrzyłem się żadnych wycieków. Delikatne zapolecenie, ale to w okolicy korka, więc tutaj mógł się komuś ten gdzieś tam olej przy wymianach, to tamto, ktoś tego nie wytarł. Nigdzie poza tym nie było jakichś zapoceń, nie było żadnych wycieków, więc jest jak najbardziej ok. Silnik nie był myty, więc tutaj plus dla sprzedawcy. Osłony całe i kompletne, niepopękane, nieuszkodzone. I co? Tutaj, ee, no niestety, filtry, oleje, rozrząd do wymiany. Nie mamy żadnej historii, nie wiemy, kiedy to było robione, kiedy były wymieniane, więc to trzeba sprawdzić, trzeba sobie wymienić. Kolejny wydatek niestety na start. Co do komory bagażnika, komora bagażnika mm, z normalnymi śladami eksploatacji, bez jakichś uszkodzeń, bez zniszczeń, niestety niekompletne fabryczne wyposażenie. Samochód jest również wyposażony dodatkowo w hak. Plus, minus, dla jednych plus, dla niektórych minus. Ktoś może powiedzieć Audi w S-Line, będzie jakieś targać przyczepy. Czemu nie? Może. Okej. Jazda. No tutaj trochę zrobiły się znowu schodki. Tak, pamiętacie mój materiał e, odnośnie Forda Kugi, gdzie był problem, bo samochód nie miał tablic, nie miał ubezpieczenia, nie miał polisy. Ta sama sytuacja tutaj nagle wychodzi. Sam samochód nie jest przygotowany, nie mamy badania technicznego, nie mamy tablic, nie mamy polisy. No i co teraz? Sprzedawca powiedział, on nie widzi problemu. Ja mówię, skoro tak, siadamy, jedziemy. Wsiada pan za kierownicę, wykonuje pan moje polecenia, robimy jazdę testową. Bierze pan to po prostu na klatę. Okej, działamy.
No to tak, jak powiedział, tak też zrobił. Udaliśmy się na jazdę. E, samochód prawidłowo przyspiesza, zachowuje tor jazdy. E, podczas e, tutaj samego tego przyspieszania nie było odczuwalnych jakichś drgań, jakichś niepokojących rzeczy. Turbina ładnie nam pracowała w pełnym zakresie obrotów, więc fajnie. Skrzynia manualna również płynnie, ładnie, nie było żadnych jakichś, nie zauważyłem przynajmniej, żeby coś z nią było nie tak. E, więc na plus poziom hałasu jak najbardziej w porządku, zawieszenie w dobrym stanie, brak stuków, luzów jakichś wyczuwalnych, nic tutaj do wnętrza nie dochodziło podczas hamowania. Również nie było żadnych jakichś nie, niepokojących odgłosów, jakichś tarć, pisków. Samochód również utrzymywał e, tor jazdy. Więc tutaj fajnie, powiem szczerze. Jazdę odbyliśmy oczywiście w warunkach drogowych. Udaliśmy się od razu na stację kontroli pojazdów, żeby oglądać ten pojazd od spodu. Oczywiście ja sobie tym samochodem też pojeździłem, ale pojeździłem po placu, nie wyjeżdżałem na drogi publiczne, bo tak jak wspomniałem we wcześniejszym materiale, czym to grozi, jakie są mandaty, lepiej nie ryzykować. Więc zawsze na to uczulam, żeby nie robić takich rzeczy, bo kary są naprawdę srogie. Co na stacji kontroli pojazdów? Na pierwszy rzut oka zauważyłem uszkodzenia zderzaka w dolnej części. Tutaj mam na myśli te kratki były połamane. Gdzieś ktoś pewnie dostawił jakiś krawężnik, może jakaś zaspa, coś tam się stało. Te krateczki były połamane. Osłony były oczywiście jak najbardziej kompletne, no niestety z widocznymi uszkodzeniami. Te uszkodzenia mm, polegały głównie na takich przetarciach. Gdzieś ten samochód się powiesił troszeczkę, gdzieś tam brzuchem, za przeproszeniem, gdzieś pociągnął. Te osłony były gdzieniegdzie uszkodzone, gdzieniegdzie troszeczkę wyrwane, gdzieniegdzie poprzecierane, więc takie wizualne mankamenty na tych osłonach, natomiast były kompletne. Mm, co więcej tutaj jeszcze od spodu? Amortyzatory suche, tarcze klocki częściowo zużyte, jakieś drobne naloty korozyjne w tylnej części pojazdu głównie, sama płyta podłogowa jak najbardziej zdrowa, opony letnie równomiernie zużyte, fajnie, plus, bo mamy nowe praktycznie koła. Co do wycieków, również się tutaj nie dopatrzyłem żadnych wycieków. Oczywiście jest spód bardzo mocno zabudowany i to utrudnia w pewnym stopniu oględziny i weryfikację, natomiast na ile można poodchylać, pozaglądać, powkładać aparat, poświecić sobie tam, na tyle staram się to robić, żeby to było jak najbardziej i kompletnie sprawdzone. Wróciliśmy na miejsce. Po tej jeździe testowej samochód podpiąłem pod komputer diagnostyczny w celu weryfikacji, czy nie mamy żadnych błędów.
I powiem szczerze, też również całkiem fajnie wyszło, bo nie mieliśmy żadnych błędów w sterowniku silnika, w A B S-ie, w poduszkach, jakieś drobne błędy tam w module komfortu, coś tam od oświetlenia, jakieś drobnostki były, to takie błędy pasywne głównie. Błąd stały i pasywny był przede wszystkim i te błędy się powielały od haka. Coś tam z tym hakiem jest nie tak, coś z tą instalacją. Eee, trzeba by było to przeglądnąć, o co to chodzi, co się tam dzieje, mm, bo głównie tylko od tego były błędy pod podpięciu komputera. Poprosiłem sprzedawcę o dokumentację do tego samochodu i kolejna rzecz wyszła. Sprzedawca pisał, że samochód jest sprowadzony z Niemiec. Ja przeglądam dokumentację, patrzę, a tu dowód francuski. Mówię, no to ten samochód nie jest z Niemiec, tylko z Francji? No tak. Ja mówię, no ale w ogłoszeniu mamy Niemcy. A może? No wiecie, no to już trochę zmienia postać rzeczy. Trochę inne auta są w Niemczech, trochę inne we Francji. Ja nie mówię, że we Francji są złe, ale tam na przykład bardziej są narażone na takie tematy parkingowe, obicia, zarysowania, jakieś takie odświeżania te lakieru i tak dalej, bo częściej się takie tematy się spotyka właśnie przy samochodach z Francji i to by się potwierdziło w tym przypadku. Co do samej dokumentacji sprzedawca mówi, no tutaj najprawdopodobniej jest książka elektroniczna, ale trzeba by było sobie historię wyciągnąć, podjechać do A S O, wyciągnąć historię. No on tego nie sprawdzał, on tego nie badał, więc jako tako nie mamy żadnej dokumentacji. Dosłownie gdzieś tam jakieś wygrzebałem jakieś faktury, jakieś dokumenty, gdzie był odnotowany przebieg, no to w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego samochód miał dwieście dwa tysiące kilometrów i w dwa tysiące dziewiętnastym roku miał sto siedemdziesiąt dwa. To tyle. Czyli samochód jest z dwa tysiące czternastego roku, jedna jakaś faktura z dziewiętnastego, gdzie już mamy sto siedemdziesiąt dwa, jedna z dwudziestego pierwszego, gdzie mamy dwieście dwa. To jest cała dokumentacja. No słabo. Mo-, być może jest ta dokumentacja, być może, że jest ta książka elektroniczna. Tego nie wiem. To, co sprzedawca udostępnił, to było tylko tyle.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować.
No i omówiliśmy sobie całą checklistę. Warto czy nie warto wydać sześćdziesiąt cztery dziewięćset za samochód w takim stanie? Z tego roku, z taką historią, z taką dokumentacją, w takim stanie. No i też z błędami i niepoprawnymi, nie do końca szczerymi informacjami w opisie. Nie zgadzał się przebieg, nie zgadzał się kraj pochodzenia samochodu. No, Powiem szczerze tak, yy, ja nie do końca polecam zakup tego samochodu. Może warunkowo tak troszeczkę, ale to naprawdę warunkowo pod takim względem, że trzeba by było zrobić super cenę na tym aucie. Na pewno nie za tą kasę. Ten samochód nie jest warty tych pieniążków, bo tak jak wspomniałem, jest po naprawach blacharsko-lakierniczych, jest, yy, wymaga wkładu na start filtry, oleje, rozrząd, mieć na uwadze te naprawy blacharsko-lakiernicze, więc zakup jakichś opon to generuje koszty i to dość spore koszty. Dolicząc do tej kwoty, kurczę, robi nam się lekko za chwilę siedemdziesiąt tysięcy. No gdzie? Za co? Technicznie jak najbardziej samochód jest w porządku. Nie mam naprawdę zastrzeżeń do niego. Normalne ślady eksploatacji. Samochód ma swoje lata. Ma dziewięć lat, ma dwieście czternaście tysięcy przebiegu. No to coś musi mieć. Wiadomo. Ale powiem szczerze, nie za tą kasę. Jak kontaktowałem się z naszym klientem, przekazałem mu tę informację i zgodził się ze mną. Powiedział, że ogólnie auto, no, myślał, że jednak jest z Niemiec, że nie ma aż tylu tych napraw lakierniczych. Zdawał sobie z tego sprawę, że na pewno będzie wymagał wkładu. Jak i każde, gdzieś tam trzeba zrobić rozrząd, trzeba zrobić filtry, oleje, kupić jakieś opony. To jest normalne, można powiedzieć. Natomiast tutaj trochę tych rzeczy wyszło. I sam powiedział, że ta cena nie jest e, adekwatna do wkładu, jaki trzeba włożyć do tego stanu pojazdu. Naprawdę by musiał tutaj z tej ceny dobrze zejść. I z-, jak najbardziej zgadza się on z moim zdaniem. On ma tak to samo zdanie. Nie wiem, czy próbował coś tam negocjować z, ze sprzedawcą, czy też nie, czy odpuścił sobie temat i szuka czegoś innego. Decyzja ostateczna zawsze należy do niego. Jakie jest wasze zdanie? Zgadzacie się ze mną, z naszym klientem, z naszym zdaniem? Tak, nie, warto, nie warto. Co o tym sądzicie? Wypowiedzcie się bardzo proszę w komentarzach, a ja zapraszam was na kolejne odcinki na naszym kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam was. Na razie, cześć!